Moja fryzura generalnie zawsze jest taka sama, y, czyli albo kucyk, albo włosy rozpuszczone. Jakby nie ma za bardzo co z nimi zrobić.
O włosy zadba Gaba Zalewska, stylistka fryzur z wieloletnim doświadczeniem. Poznaj Anię, naszą bohaterkę.
Cześć, Gabrysia, bardzo mi miło.
Cześć Ania, bardzo mi miło.
Zapraszam cię.
Dziękuję.
To, co bym ci zaproponowała, to cięcie mniej więcej do łopatek.
Mhm.
E, wtedy e, włosy nabiorą objętości, gęstości, ta linia będzie wyglądała zdrowiej. Rozjaśniłabym ci mocno włosy, tylko rozjaśniłabym ci refleksami.
Jestem przekonana, Ania, że zostawiam cię w najlepszych rękach, także bawcie się, dziewczyny. Życzę wam powodzenia i widzimy się jutro.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy, tak jest. Do zobaczenia, trzymaj się,
Buziaki, pa pa!
Pa, pa, pa.
pa pa.
I get the strangest feeling, like maybe we have been here before. Boy, I got your number.
Pokażę wam, jak w trzech prostych krokach, no może będzie ich kilka więcej, przejść ze stylizacji eleganckiej w sportową. Krok numer jeden. Pozbyć się eleganckiej torebki.
I, I don't have to try. 'Cause if you got something I want, then I make it mine.
Krok numer dwa. Pozbyć się eleganckich butów.
Me, yeah, don't say please. Everything's
Założyć sportowe buty. Zdjąć nadmiar biżuterii.
I do what I want, I get what I need. I live in the zone, yeah, I feel so free.
Zmienić torebkę na sportową.
I, I don't have to try.
Rozpiąć guziki.
'Cause if you got something I want, then I make it mine.
Podwinąć rękawy. Jesteście gotowi wyjść do pracy.
Me, yeah, just do me. I'm just that type, I got that hype, got the energy.